Miast pojawiły się plakaty. Szukamy nowych twarzy do reklam z udziałem dzieci.
No właśnie, kiedyś taka siedemnastolatka, która na przykład pojawiała się na wybiegu, to był wielki skandal, a dzisiaj dziesięciolatki pojawiają się w Vogue'u, trzynastolatki reklamują ubrania dla dorosłych kobiet. No i czy to jest w porządku? I w ogóle, czy dzieci w reklamach to jest dobry pomysł?
Czekaj, ale dokończ. W ogóle, w ogóle, tak?
W Vogue'u? W ogóle.
No właśnie, no więc popatrzmy.
Dzieci w reklamach są zawsze słodkie, niewinne i kochane. Zwłaszcza te najmłodsze. Kilkumiesięczne dziecko wzbudza u większości dorosłych tkliwość i rozczulenie. Dlatego reklamodawcy tak chętnie je zatrudniają.
Jakiś czas temu przeglądaliśmy w internecie jakieś takie ogłoszenia o castingach i Tak, chcieliśmy spróbować.
Chcieliśmy spróbować.
Tam widzieliśmy takie dzieci. E, Wydawało nam się, że nasze dzieci też mogą się nadać do jakiejś reklamy, więc dlaczego nie? Przynieśliśmy portfolio, które zrobiliśmy jakiś czas temu. E, właśnie i Frankowi, i Amelce, zdjęcia w plenerze, na placu zabaw.
Jeszcze nigdzie nie grał, ale jest bardzo pogodny i bardzo lubi kamerę i aparat.
Zapotrzebowanie na małych aktorów rośnie, a w szybkim znalezieniu pracy w reklamie może pomóc agent.
Jest u nas kilkadziesiąt dzieci w agencji, są to dzieci z Warszawy, ale są też dzieci z okolic, dzieci z daleka. W naszej agencji najmłodszy aktor ma aż kilka tygodni.
Wystąpić w reklamach największe szanse mają niemowlęta. Dzieci w wieku od pięciu do dziesięciu lat, jasnowłosy, niebieskookie, częściej dziewczynki niż chłopcy.
Opowiesz nam, co robiłeś w reklamie?
Um, no tylko się uśmiechałam.
Aha, to poważna rola chyba, co?
No.
A co to była za reklama?
Um, reklamowaliśmy no, internet, telefon i telewizję.
Aby dziecko odniosło sukces, to dziecko musi chcieć, nie rodzic, ponieważ to z dzieckiem później dalej się współpracuje na planie.
Jeśli reklama będzie dla dzieci niczym przyjemnym, to będzie dla nich męczące, no to niestety, ale zrezygnujemy z tego. To nie jest, nie przyszliśmy tutaj, żeby zarobić pieniądze.
O aktorskich gażach w reklamach krążą mity. Czy dzieci pod tym względem traktowane są jak dorośli?
Najwyższa stawka, jaką dziecko, tak nieładnie mówiąc, zarobiło u nas w agencji, to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Jula nie wie o tym, że zarabia. Jest to dla niej zabawa. Przyjeżdża tutaj, żeby się pobawić.
Musiałam e, do reklamy e, z psem się przytulać, on miał mnie gdzieś polizać.
Co?
I niestety wybrali innego psa i, i inną dziewczynkę.
Ojej.
Wszystko przez tego psa.
<laughs> Rozumiem, za duże wąsy i ją rozśmiesza.
Dzień dobry. Alicja Węgorzewska, śpiewaczka operowa i mama dziewięcioletniej Amelii. Joanna Bojańczyk, dziennikarka. Weronika Wiszniewiecka, ośmiolatka, która zagrała w kilku serialach i reklamach.
Z mamą.
Z mamą. Wszystko się zgadza. Z Wiktorią Wiszniewicką. Dzień dobry.
E, więc najpierw zaczniemy od pani, bo pani, e, jak rozumiem, cieszy się z tego, że e, pani córeczka bierze udział w reklamach, w filmach i tak dalej. Co panią skłoniło w ogóle do tego, żeby pójść tym, e, tym tropem?
To był przypadek i jak zagrała, miała, najpierw miała sesję zdjęciową, potem statystowanie i ja zauważyłam, że ona była bardzo szczęśliwa, będąc na planie, prawda, serialowym i, i zaczęła tam już jakieś miała swoje pomysły, mamusia bardzo chce i tak zaczęło się jej, ona brała cały czas udział w castingach do reklam i do serialu.
A ile miała lat, jak zaczęła?
Trzy i pół.
I co to było?
To był, najpierw to była sesja zdjęciowa, reklama zabawek.
A nie bała się pani, że dopóki to jest tak, że Weronikę biorą do tych reklam, to wszystko w porządku, że dziecko się może cieszyć, bo nawet tam będą zabawki i na planie będzie fajnie. Ale jak ileś razy zdarzy się, że jej nie wezmą, to będzie rozczarowana, będzie jej przykro.
Nie, nie, nie. To ja kontroluję, naprawdę kontroluję, bo różne dzieci bywają. W przypadku Weroniki, ona już wie, że przychodzą na dzieci, dzieci na casting, jest dużo dzieci. Każdy chce zagrać. Są wspaniale dzieciaki, każdy chce zagrać, każdy jest utalentowany, a więc ona idzie, traktuje casting przede wszystkim jak taki mini trening, prawda? Trzeba tam zagrać jakąś scenkę, a czy przejdzie, czy nie, to już nie ma takiego dramatu u niej. Jak przejdzie, to się cieszy bardzo, jak nie przejdzie, nie ma takiego, że ona na następny, po parę dniach, mamusiu, nie przeszłam, o przykro mnie, jest rozczarowana. Nie, to czegoś takiego nie ma.
To tak pani twierdzi, a teraz może zapytajmy samą Weronikę. Weroniko, ty lubisz chodzić na castingi?
Oczywiście kocham.
Naprawdę? A co cię tam tak bawi i co cię tak cieszy?
No nie wiem, podoba mi się to bardzo, ale
Hmm?
Ale podoba ci się, że są dzieci, że dostajesz jakieś zadania do wykonania.
Czy trzeba się przebierać może? Albo że ci robią zdjęcia?
nie no, fajne jest to, że w ogóle można jakoś... Dla mnie to, że nagrywam reklamę i tak dalej, to jest zabawa.
Mhm. No dobra, ale jak, a, ale jak, a jak inną dziewczynkę biorą do reklamy, to jest ci trochę przykro?
Ale na castingu scenki grasz.
Nie. Dlatego, że nie jestem sama na świecie.
O, no i to, to, no to, to bardzo
Ojej, to rzeczywiście.
I trzeba się dzielić.
mądrze powiedziałaś. To bardzo ładnie.
No właśnie, no dobrze, Alicjo, jakie jest twoje zdanie na temat tego, bo ty sama jako mama...
Ja powiem tak, jako mama, y, Amelka w wieku pięciu lat w, wystąpiła w mini szansie na sukces jako jurorka. I uważam, że y, było to ciekawe dla niej doświadczenie, aczkolwiek y, kilka razy potem byłam zapraszana z dzieckiem na różne castingi i y, do różnych programów i odmawiała. I odmawiała również Amelia, gdyż w pewnym momencie zauważyłam, że u niej to jest stresem.
A czemu? Mhm.
Ona miała fan, tak? Niby fan. Natomiast przychodziła do domu, zaczęła przeżywać, że to dziecko wygrało, tamto nie wygrało. To z- zaczęło się wiązać z, z jakimiś takimi przeżycia, przeży, przeżyciami u niej, które mi się nie podobały.
Czyli nie było tego, co u Weroniki, że ona się, Weronika mówi, że się, że się nie przejmuje, że przejdzie, nie przejdzie.
Nie, jest fan, fan, że jestem, tak, ale na przykład nie chciała wystąpić z Dodą.
Mhm.
I dla niej to był bardzo duży stres, że musiała z nią wystąpić.
Mhm.
Później nie, nie zgadzała się z werdyktem kilka razy, bo mówiła, że dzieci głosowały inaczej, było inaczej.
Mhm, mhm.
I zaczęło to wywoływać emocje u niej. Poza tym uważam, że um, chciałam ukierunkować dziecko inaczej, tak? Skoro ma talent muzyczny, to nie, nie, nie zabieram ją do y, Mam Talent czy do innych show telewizyjnych, tylko wysyłam dziecko do szkoły muzycznej i daję jej podstawy wszystkiego, jakby...
Czy nie, nie wybrałeś niby drogi na skróty, tak?
Y, tak, tak, bo to jest bardzo ważne, żeby dać taki fundament, który potem to dziecko wykorzysta.
To sugerujesz?
I zresztą jak patrzę na te kariery hollywoodzkich dzieci, no to, to najczęściej się bardzo źle kończy.
Często tak.
To się kończy narkotykami jakimś tam.
No ale, ale nie uważasz, że może być taka sytuacja, tak jak w przypadku Weroniki. Weronika wydaje się być dosyć, że tak powiem, już mocno w tym świecie osadzona i tak dalej.
Absolutnie tak.
Może to jest kwestia po prostu dzieci.
Mhm.
Jednemu to pasuje, drugiemu nie.
No tak, tylko żeby to nie stało się jedyną treścią życia, tak?
No i, że, i żeby byli mądrzy rodzice, którzy potrafią też to dziecko jakoś ukierunkować, a nie realizują własnych niezrealizowanych planów.
Mhm, mhm.
Pani Joanno, w modzie jakieś szaleństwo. Dziesięciolatka w Vogue'u, czternastolatka u Miucci Prady, teraz siedemnastolatka, a wcześniej trzynastolatka Dakota Fanning u Marka Jacobsa. Świat oszalał?
No, ja uważam, że jeżeli dziecko występuje w reklamie serka, czy y, y, nie wiem, przepraszam za wyrażenie, środka do mycia toalety, bo bardzo często się...
Zabawek.
No to jest jeszcze okej. Natomiast jeżeli dziecko jest obsypane biżuterią, brylantami i posadzone na kanapie we wzór tygrysi, w pozie, można powiedzieć, mocno dwuznacznej, no to już jest przesada. No i nikt mnie nie przekona, że to się robi tak, bo się chce zobaczyć, jak, że takie, że chce się zobaczyć, jak to dziecko będzie, że to coś nowego, nie? No to jest po prostu, uważam, że to jest po prostu nie, nie, nieprzyzwoite.
No, no ale... No tak, ale dlaczego tak się dzieje? No bo rzeczywiście ten wiek modelek czy fotomodelek się obniża drastycznie. Z naszego punktu widzenia już kiedyś mieliśmy tutaj taką rozmowę, rzeczywiście to zahacza o jakiś, jakąś aberrację tego świata mody. Ale czemu tak się dzieje?
Ale zwłaszcza, że te modelki, dodajmy, one reklamują ubrania dla dorosłych. No dla mnie dziesięciolatka, która reklamuje biżuterię dla dorosłej kobiety, czy czternastolatka, która ma, która ma
Jeszcze biżuterię.
Żeby biżuterię.
Tak.
reklamować po prostu, nie wiem, spódnice czy sukienki dla dorosłych kobiet dojrzałych, to jest jakaś totalna paranoja.
Nie, no to to jest tak jak wszystko teraz, że tak powiem, W, w reklamie, no po to, żeby zwrócić uwagę, po to, żebyśmy o tym teraz mówili. To jest wszystko po to. Przecież wiadomo, że tak, taka rzecz wzbudzi, jak to się mówi, kontrowersje.
Mhm.
No i wszyscy będziemy o tym mówić. No to wyłącznie o to chodzi.
Mhm.
A całe tam tłumaczenie, że to jest y, szuki, szukanie nowych środków czy coś, to jest wszystko jakieś takie preteksty to
Szokowanie, prawda?
Mhm.
No ale chociaż trzeba też powiedzieć, że rzeczywiście Brigitte Bardot, która jednak jest ikoną tego świata mody, w wieku piętnastu lat podobno po raz pierwszy znalazła się na okładce chyba.
są. Ale nie ośmiu.
Ale dzieciństwo tak krótko trwa, że naprawdę trzeba je chronić,
Mhm.
No bo to jest jednak wybijanie dziecka z jego jakiegoś naturalnego środowiska, jakim jest, jakim są inne dzieci, grupa rówieśnicza.
bo już...
Poza tym no, myślę, że Weronika, jak, tak jak patrzę na nią przez te kilka minut, wydaje mi się dzieckiem znacznie bardziej takim pewnym siebie i asertywnym niż inne dzieci.
Mhm.
To jednak sprawiła chyba, jest po prostu oswojona już z, ze światłami, z telewizją. No to i ma swoje dobre i złe strony.
No właśnie, pani Wiktorio, czy pani uważa, że jakby cechy takie powiedzmy psychologiczne pani córki powodują, że ona często wygrywa te castingi i że tam się czuje dobrze?
To znaczy, ja powiem tak, reklamy ona często nie wygrywa. Ona bardziej y, mobilizuje się do y, castingów serialowych, bo ona tam pracuje tak, jak ja widzę i spostrzegam, ona jak ma tekst, ona wtedy się lepiej czuje, ona pracuje z tekstem, ona...
Seriali pewnie. Mm, tak, tak.
E,
Rośnie nam aktorka, mówiąc krótko.
I tam już większa, i tam już większa praca i ona to lubi.
Ucieszyła się.
I jeżeli ona mnie ma, uczy momentalnie scenariusz, rozwija swoją pamięć. Tu już zaczyna improwizować, a więc wchodzi w tą rolę, dodaje coś swojego. To zdanie musi powiedzieć na przykład nie tak dosłownie, jak jest w scenariuszu, a tylko po swojemu powiedzieć. Ale ona tego chce, idzie w tym kierunku, ma, ma dodatkowe zajęcia, na których uczestniczy, tam teatralne czy taneczne, ale ona wie, że to jej będzie potrzebne i ona bardzo aktywnie bierze udział w tych zajęciach dodatkowych.
Mhm. Weronika, ty się jeszcze denerwujesz przed castingami?
Nie.
Nic a nic?
Nic.
A przed klasówką w szkole?
Też nie.
No, ja nie mogę.
No ma takie cechy po prostu, jest <laughs> super dobrze opanowana i można powiedzieć pewna siebie. No i to jest dobre. Więc tylko zazdrościmy.
No zawsze, zawsze dzieci grały w filmach, prawda? To, to nie, nie wymyślono tego teraz, tylko jakby...
Ale nie wiadomo, czy to się nie zmieni potem.
Ale rzadko kiedy dzieci, co grały w filmach, później w dorosłym życiu są aktorami.
No to prawda. No niektóre, tak.
No,
Shirley,
Ale niektóre są.
trochę tak, no trochę takich jest.
Weźmy, weźmy choćby yy, albo na przykład od dwóch takich, co ukradli księżyc.
Shirley Temple na przykład, czy ten.
No. Też później są aktorami, przynajmniej jeden. No dobrze, to...
Mała Nel jest pianistką z kolei.
No właśnie, różnie to bywa. E, bardzo dziękujemy za tą rozmowę. E, jak zwykle rodzicom dajemy do przemyślenia, co miałem ze swoimi dziećmi robić.